Właśnie przejęli flagę, a myśmy wycofali wszystkie siły, bo myśleliśmy, że wcześniej przejęli. A tam leżał nasz snajper i cały czas se punktował. <laughs> Ciekawe, ile fragów na, natłukł.
Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego niedawnego wypadu na strzelanie na Janczary, a scenariusz, który rozgrywamy, jest to szturm i dokładniej tym razem to my bronimy. Ja podczas dzisiejszej rozgrywki również, tak samo jak ostatnio na filmach, bawiłem się swoim A K od Arcturusa po drobnych modyfikacjach, co prawda zwrócę wam tutaj na coś uwagę. Jak zauważycie, ta replika zaczęła wydawać troszkę inny dźwięk, jeżeli chodzi o pracę mechanizmu. Co dokładnie się wydarzyło, pokażę wam później podczas innego filmu, tam gdzie będę wyjaśniał co i jak i dlaczego zostało zmienione, ale tutaj od razu informuję, że coś takiego miało miejsce.
No panowie, jak to wygląda?
Po wyjściu z respa chciałem sobie na pewniaka pomaszerować te kilkadziesiąt metrów i niestety trafił mnie snajper. No i muszę się cofnąć, na szczęście tym razem blisko.
To jest resp.
W międzyczasie jeszcze inni przeciwnicy postanowili oflankować naszą stronę i weszli praktycznie na respa, czyli na kolejną flagę, nie tą, o którą teraz walczą. No cóż, wyszło jak wyszło. Damy im chwilkę oddechu, żeby mogli się stąd zabrać, zanim zaczniemy do nich po prostu strzelać.
Chciałem im puścić, ale zaczęli się cofać, wiesz? Jak sytuacja pod flagą? Ktoś może zaportować? Minus jeden?
No i zaczyna się walka, tylko my w tej chwili próbujemy się wykopać spod naszego respa, żeby dojść do flagi, więc no nie ukrywajmy, że nie da dobrze.
Sorry? Hit?
No i po raz kolejny wracamy do respa.
No, powinniśmy się przesunąć w stronę tamtej flagi, zobaczyć, co się tam dzieje, ale... Bo nie wiemy. Ja nie wiem, jak oni chcą tamtą flagę zająć, jeżeli tej, nie, tej tą atakują.
Nie narzekaj, przeskakuj na prawo.
Idę, idę, Jezus Maria, na chuj te nerwy. <laughs> I czemu krzyczysz?
No jeżeli ty nie pójdziesz, to ja będę musiał.
<laughs>
Dobry argument. Dotarłem pod flagę i tak naprawdę nic się tu nie dzieje.
Się strasznie rozproszyli.
Trochę o dziwo, bo spodziewałem się, że będzie tutaj gorąco.
Połowa atakowała lewą flagę, więc rozbijamy respa.
I tutaj okazuje się, że przeciwnicy też nas obchodzą bardzo szeroko, dlatego to tyle trwa i są już na naszych tyłach.
Tak, tutaj obchodzą.
Tylko że skoro już o tym wiemy, no to wiadomo, można się odwrócić i po prostu przygotować do obrony.
Walczymy, część przeciwników próbuje wejść nam na plecy. Ale raczej stabilnie, stabilnie raczej. Spoko. Żebert zaraz złapie pozycję od prawej, z dołu.
Oho, i straciłem żebera i tak naprawdę nawet nie jestem pewien, skąd strzelali.
Hit!
No i tutaj też nie wiedziałem, skąd do mnie strzelali, dopiero jak zacząłem wstawać, to zauważyłem kolegę, który był z drugiej strony tego otwartego terenu po prawej.
Do kolegi gdzieś szedł mocno w prawo za barienkiem.
Zrespiłem się i jak najszybciej wracam pod naszą flagę, no bo nie ukrywajmy, że jest nas tam coraz mniej.
To co leży notabene, tam dalej bój.
Co prawda na szczęście przeciwnik, jako że dość mocno flankuje, to nie atakuje pełną siłą. I dobrze.
To mincie jej dołączcie tutaj do prawej flanki, bo nam się robi tutaj mało ludzi.
No i po raz kolejny ginę i teraz to ja byłem jednym z ostatnich graczy pod punktem, więc no nie wygląda to ciekawie.
Flaga przejęta!
Zanim doszedłem na respa, usłyszałem od jednego z przeciwników, że flaga została przejęta.
Dobra, zróbmy rozgrzewkę.
A znaczy usłyszałem flaga coś tam.
Vim, patrzyłeś na te barienki plus minus?
Tylko że na koniec okazało się, że to po prostu on złapał za flagę, a nie, że ją tak naprawdę przejęli.
Tego co widzę, to pięćdziesiąt procent ich idzie szła prawą stroną.
Więc tutaj troszkę było zamieszania. Ja powiedziałem, że flaga przejęta, zaczęliśmy się respić i przygotowaliśmy się do obrony kolejnej flagi. Tylko że ta pierwsza flaga dalej była w miejscu początkowym, więc dalej musieli ją zdjąć przeciwnicy.
Dużo kontaktów prawo idzie przy bajorku.
A pod nią leżał nasz snajper.
Wbijają na nas.
Tylko że sam.
Dobra, widzę trzy kontakty, idą na lewą stronę szeroko.
Oni mają trochę problem z naszym snajperem, bo on tam dalej siedzi.
<laughs> Właśnie, ale, ale flagę zabrali jakoś.
Leży na ziemi właśnie, w tym rzecz. Bo nikt nie mógł jej podnieść.
No to jak przejęta?
Właśnie, jest na ziemi. No bo ktoś krzyknął, że flaga przejęta i...
No bo tak ja też dostałem, usłyszałem u nich, że flagę przejęli, nie?
No nie ma radia, ja nie...
<laughs> No dobra, niech leci, niech im tam robi, kurwa, bałagan. <laughs> Znaczy wiecie co, podobno istnieje ryzyko, że nie straciliśmy pierwszej flagi, bo nasz snajper zdjął gościa, który próbował z nią odbiec. <laughs> Ty, bo oni nie atakują tej. No ja usłyszałem, że coś tam flaga, coś tam, coś tam, ale może krzyczeli, że podbiegnij do flagi albo coś takiego. A ten snajper tam leży cały czas.
No i wreszcie słychać krzyk, że flaga ostatecznie przejęta. Tylko, no serio, tam była jedna osoba.
<laughs> O kur... Wszystkich wycofaliśmy, został jeden snajper.
No dobra, ale skoro tu już jesteśmy, to obrona pozycji drugiej przygotowana, więc tylko czekamy na przeciwników.
Właśnie przejęli flagę, a myśmy wycofali wszystkie siły, bo myśleliśmy, że wcześniej przejęli. A tam leżał nasz snajper i cały czas se punktował. <laughs> Ciekawe ile fragów na, natłukł. Tak, tej pomarańczowej, a potem na końcu tamta żółta. No, z nas są dobrzy koledzy, w pizdu go tam zostawili samego. To było taktyczne wycofanie na z góry upatrzone pozycje, nie? Przygotowanie linii obrony. Minus. Lewa! Przetnę twoją linię. Idzie w lewo. Chyba minus. Tak, minus, minus. No mnie. Dostałem replikę. Mocno rozgałęzione drzewo. Za gęstym. Przemieszcza się w prawą stronę. Albo podniósł rękę, nie jestem pewien.
Prygiel, ja go tam widzę, nie wiem, czy ty będziesz go widział. Tylko głowa wystaje.
Okej.
Ten to w kamizelce idzie, widzisz to?
Aha.
Ale na prawo od niego.
Tak, naprawdę tro, troszkę na prawo.
O, strzela.
Dobra.
Ja mogę się przemieścić w lewo, wywabię go. Tylko niech przestanie strzelać.
Dostałem ścierą w nogę.
No ja nie mam głównej repliki, ale przekazałem ją właśnie Pryglowi, skoro i tak szedł na respa, to miał mi ją po prostu przynieść w ramach wymiany na nową.
Tak, tracimy od lewej, wchodzą, od lewej wchodzą i wbijają centrum. Mniej więcej tam, gdzie zabrałeś. Tylko leciutko w lewo jestem przesunięty. Ostrożnie, Prygiel, przede mną, za tym gęstym jest gościu jeden. Hit! Hit!
No i niestety wycieczka do respa. W końcu mnie dopadli. A kałaszek był już tak blisko.
Lecę, lecę.
No to zrespiony i wracamy do gry. Na szczęście cały czas blokujemy przeciwników i oni nie są w stanie przebić się przez nasze linie.
Prygiel, od lewej mam naszych, czy nie? Z lewej jacyś nasi, czy nie? A. Przemieszczam się.
I oczywiście zaczynają flankować.
Do mnie wali blisko. Minus! Niech to siedzi przy fladze i patrzy plecy. Podchodzi skraj!
Dostaliśmy kogoś od tyłu, od tyłu, od lewej ktoś się zdjął naszego. Tutaj gdzieś z dołu z tego gęstego dostał nasz. Hit!
No i faktycznie zachodzili nas tutaj flanką bardzo głęboko, wręcz można powiedzieć, że od tyłu.
Fligiel, fligiel, trzymacie się tam po lewej? Tutaj z przodu gdzieś jest Lutor z Peterem. Dwóch na szczycie, walą do mnie. Na szczycie, na samej górze tam są. Czas już się skończył, gramy do naszej komendy.
Godzina przewidziana na rozgrywkę się skończyła, ale jako że przeciwnicy atakują, to chcemy dać im taką szansę, żeby jeszcze trochę po prostu postrzelać.
Słychać, że Vim ma darmowe kulki. Idzie? A nie, kamizelka, kamizelka szła.
No i kiedy atak ustał, a przeciwnicy po prostu się skończyli, no to zakończyliśmy tą rozgrywkę. I nawet można powiedzieć, że udało nam się wygrać. Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.